Rodzaje kont zagranicznych. Konto firmowe za granicą. Konta zagraniczne to coraz popularniejsze rozwiązanie wśród osób, które często podróżują, pracują lub prowadzą działalność gospodarczą poza granicami Polski. Oferują one szereg korzyści, takich jak łatwość dokonywania transakcji w obcej walucie, korzystniejsze kursy wymiany czy możliwość prowadzenia biznesu na międzynarodowym rynku. W tym artykule przyjrzymy się różnym rodzajom kont zagranicznych, ich cechom i funkcjonalności, aby pomóc w wyborze najlepszego rozwiązania dla indywidualnych potrzeb. Konta zagraniczne są coraz popularniejsze wśród osób pracujących lub prowadzących działalność poza Polską. Rachunki w zagranicznych bankach oferują one łatwość transakcji w obcej walucie, korzystne kursy wymiany i możliwość prowadzenia biznesu międzynarodowo. Dostępne opcje to konto walutowe, firmowe czy wielowalutowe, z różnymi funkcjami dla osób mieszkających za granicą lub w Polsce. Konto walutowe jest idealne dla osób dokonujących regularnych transakcji w obcej walucie, oferując unikanie kosztów związanych z konwersją walut oraz korzystne kursy wymiany. Konto firmowe za granicą jest doskonałym rozwiązaniem dla biznesów międzynarodowych, ułatwiające zarządzanie płatnościami w obcych walutach. Spis treści. Konta zagraniczne dla Polaków. Jakie są dostępne opcje? Dla Polaków mieszkających lub pracujących za granicą konta zagraniczne mogą stanowić ważny element zarządzania finansami. Osoby posiadające status rezydenta i adres zamieszkania mogą skorzystać z oferty większości banków działających w danym kraju. Jednak na rynku znajdziemy również konta zagraniczne dla Polaków mieszkających na stałe w ojczyźnie. Dostępne opcje to m.in. konto walutowe, konto firmowe czy konto wielowalutowe. Konto walutowe umożliwia przechowywanie i zarządzanie środkami w obcej walucie, co jest szczególnie przydatne w przypadku regularnych transakcji w innych walutach. Z kolei konto firmowe za granicą jest idealnym rozwiązaniem dla przedsiębiorców prowadzących międzynarodową działalność, oferując usługi dopasowane do potrzeb biznesowych. Wybór odpowiedniego konta zależy od indywidualnych potrzeb i częstotliwości operacji zagranicznych. Warto rozważyć takie aspekty jak opłaty za prowadzenie konta, dostępność usług bankowych, a także wygodę zarządzania środkami. Decyzja o otwarciu konta zagranicznego powinna być poprzedzona dokładnym przeanalizowaniem ofert różnych banków i instytucji finansowych. Konto walutowe, czy warto je otworzyć? Konto walutowe jest szczególnie przydatne dla osób, które regularnie dokonują transakcji w obcej walucie, np. pracujących za granicą lub podróżujących. Dzięki niemu można uniknąć dodatkowych kosztów związanych z konwersją walut i korzystać z lepszych kursów wymiany. Ponadto konto walutowe często oferuje możliwość prowadzenia rachunków w kilku walutach jednocześnie, co jest wygodne w przypadku osób o międzynarodowym stylu życia. Doskonałym przykładem takiego rozwiązania jest konto wielowalutowe Revolut, które można obsługiwać za pomocą specjalnej aplikacji mobilnej.
Przed otwarciem konta walutowego warto dokładnie zapoznać się z warunkami jego prowadzenia, w tym opłatami za utrzymanie konta, prowizjami za przelewy zagraniczne, a także dostępnością i kosztem karty debetowej. Wybór banku powinien być podyktowany nie tylko kosztami, ale również jakością usług i wsparcia klienta, szczególnie w sytuacjach awaryjnych. Konto firmowe za granicą, dla kogo jest przeznaczone? Konto firmowe za granicą jest doskonałym rozwiązaniem między innymi dla przedsiębiorców, którzy prowadzą działalność międzynarodową lub planują ekspansję na rynki zagraniczne. Takie konto pozwala na łatwiejsze zarządzanie płatnościami w obcych walutach, a także często oferuje dostęp do dodatkowych usług, takich jak finansowanie handlu czy usługi zarządzania ryzykiem walutowym. Przy wyborze konta firmowego za granicą warto zwrócić uwagę na oferowane usługi dodatkowe, elastyczność w zarządzaniu kontem oraz opłaty transakcyjne. Ważne jest, aby wybrać bank, który rozumie specyfikę prowadzenia działalności międzynarodowej i jest w stanie dostosować swoją ofertę do indywidualnych potrzeb biznesowych. Konto wielowalutowe Wise, czy to dobre rozwiązanie? Konto wielowalutowe Wise, dawniej TransferWise, to nowoczesne rozwiązanie dla osób, które często dokonują transakcji w różnych walutach. Pozwala ono na przechowywanie środków w wielu walutach jednocześnie i dokonywanie płatności po korzystnych kursach wymiany, co może przynosić oszczędności w porównaniu z tradycyjnymi bankami. Dodatkowo Wise oferuje przejrzystą strukturę opłat i niskie prowizje, co jest atrakcyjne dla użytkowników często dokonujących transakcji międzynarodowych. Przed podjęciem decyzji o otwarciu konta wielowalutowego w Wise warto jednak rozważyć, czy spełnia ono wszystkie indywidualne wymagania. Należy pamiętać, że Wise nie jest bankiem w tradycyjnym znaczeniu i nie oferuje niektórych usług bankowych, takich jak kredyty czy produkty oszczędnościowe. Ważne jest również zwrócenie uwagi na dostępność obsługi klienta i szybkość realizacji transakcji. Bezpieczeństwo konta zagranicznego, jakie są zagrożenia? Bezpieczeństwo finansowe jest kluczowym aspektem przy wyborze konta zagranicznego. Należy upewnić się, że bank lub instytucja finansowa, w której planujemy otworzyć konto, stosuje wysokie standardy zabezpieczeń, szyfrowanie danych czy dwuetapową weryfikację. Ponadto, w przypadku jakichkolwiek wątpliwości dotyczących transakcji, ważna jest szybka i skuteczna reakcja banku oraz dostępność wsparcia klienta. Posiadanie konta zagranicznego niesie ze sobą pewne ryzyka, takie jak możliwość cyberataku, oszustw internetowych czy kradzieży danych. Warto zatem dokładnie zapoznać się z polityką bezpieczeństwa banku oraz regularnie monitorować ruch na swoim koncie. Należy także być świadomym praktyk phishingowych i innych form oszustw, które mogą być próbą wyłudzenia danych osobowych lub finansowych. Konto najbezpieczniejsze, czy istnieje? Choć żadne konto bankowe nie jest w 100% wolne od ryzyka, istnieją banki i instytucje finansowe, które oferują wysoki poziom zabezpieczeń. Przy wyborze konta zagranicznego warto zwrócić uwagę na reputację banku, recenzje innych użytkowników oraz certyfikaty bezpieczeństwa.
Trzeba wybrać bank, który oferuje zaawansowane narzędzia do zarządzania bezpieczeństwem konta, w tym alerty o transakcjach czy blokady karty w przypadku podejrzanych działań. Karta do konta, jak zabezpieczyć swoje środki? Karta do konta zagranicznego powinna być starannie zabezpieczona. Należy korzystać z funkcji blokowania karty dostępnej w aplikacji bankowej w przypadku jej zgubienia lub kradzieży. Zaleca się również korzystanie z kart z chipem i technologią płatności zbliżeniowych, które są uważane za bezpieczniejsze. Regularne zmienianie kodów PIN i unikanie korzystania z niezabezpieczonych sieci Wi-Fi podczas dokonywania transakcji online to kolejne kroki, które można podjąć w celu uniknięcia problemów.